W tej debacie czas na pytanie Marka Wocha.
Bzdura i kłamstwo. I wie pan o tym świetnie.
Magdalena Biejat teraz.
Ja mam pytanie do pana Karola Nawrockiego. Polska do tej pory wspierała dążenia Ukrainy do członkostwa w NATO, oczywiście w przyszłości, kiedy wojna się zakończy. Tymczasem pan podczas ostatniej debaty zgodził się ze Sławomirem Mentzenem, że Ukraina nigdy do NATO dołączyć nie powinna. Czy naprawdę podtrzymuje pan tę opinię?
Ja, pani marszałek, uznaję, że do momentu, do którego Ukraina nie zacznie traktować Polski jak partnera, a nie jak junior partnera, jeśli nie zgodzi się na ekshumację na Wołyniu, jeśli Ukraina nie zrozumie, że nieuczciwa konkurencja ze strony Ukrainy niszczy polskie przedsiębiorstwa rolne, przedsiębiorstwa transportowe, to do tego momentu Ukraina w ogóle nie może liczyć na moje wsparcie dla wejścia do Unii Europejskiej czy do NATO. Są oczywiście interesy strategiczne, geopolityczne państwa polskiego, które trzeba rozkładać na dekady, ale Ukraina dzisiaj nie szuka z nami w tych sprawach, które są dla nas Polaków ważne dla dialogu. Polska nie jest gospodarstwem pomocniczym dla Ukrainy, tylko ma być partnerem Ukrainy i wspieramy, ja także jako prezydent będę wspierał Ukrainę w tym, żeby pokonała postsowiecką Rosję. To jest rzecz oczywista. Więc na tym etapie zgadzam się z tym, co powiedziałem jakiś czas temu i uznaję, że w takiej formie Ukraina nie powinna wejść ani do Unii Europejskiej, ani do NATO.
Czas na ripostę Magdaleny Biejat.
Panie Karolu, coś panu przeczytam. Wierzymy, że niedługo już spotkamy się z Ukrainą w NATO, a później w Unii Europejskiej. Wie pan kto to? Lech Kaczyński.
Pewnie prezydent Lech Kaczyński, tak.
Bo on wiedział, że Ukraina w NATO wesprze Polskę, że Ukraina w NATO to jest warunek naszego bezpieczeństwa. A pan kręci i staje dzisiaj w jednym szeregu z rosyjskimi onucami typu pana Brauna i pana Maciaka. Nie jest panu po prostu wstyd?
To jest wyraz mojej niezależności, pani marszałek.
I zakończył się czas.
Szanuję pana prezydenta, ale nazywam się Karol Nawrocki.
Teraz pytanie zadaje
W jednym z programów radiowych nie tak dawno pan prezes Nawrocki wyraził przekonanie, że należy zerwać stosunki dyplomatyczne z Rosją. Czy pan to podtrzymuje, a jeśli tak, to jak zabierze się pan za sprowadzanie wraku Tupolewa? Czy może już prawda o Smoleńsku nie leży panu na sercu? Czy wyśle pan ekspedycję karną, czy jakiś korpus ekspedycyjny?
Szanowny panie pośle, wówczas użyłem określenia, które słyszałem ku mojej uciesze, także w wielu wystąpieniach pana Sławomira Mentzena. Dokładny mój cytat z Radia Z brzmiał tak, że w idealnym świecie nie powinniśmy utrzymywać stosunków z państwem, które jest imperialne, które jest zbrodnicze, które morduje cywili, więc była to próba wyprowadzenia nas do idealnego świata i izolacji takiego zbrodniarza, jakim jest Władimir Putin. Oczywiście w tej sytuacji, w której dzisiaj jesteśmy, ani nie w idealnym świecie, ani nie w idealnej niestety Polsce, Te relacje z wielu względów są i pewnie będą utrzymywane, ale mam nadzieję, szanowny panie pośle, drodzy państwo, że to, co dzisiaj dzieje się na Ukrainie za sprawą Federacji Rosyjskiej, choć to może naiwne, będzie ostatnim aktem zbrodniczej działalności Federacji Rosyjskiej.
I czas na ripostę Grzegorza Brauna.
A co z wrakiem smoleńskim? Widzę, że pan już lekko ochłonął i to się chwali. No, najwyraźniej ma pan słabą odporność na ciśnienia wytwarzane przez media. No i cóż, skacze pan do piłeczki, która została wystrzelona. Ja jestem zwolennikiem normalizacji
Kończył się pański czas na ripostę. Czas na kolejne pytanie.
racjonalnej polityki w stosunkach z sąsiadami.
Mam pytanie do Karola Nawrockiego. W pana programie, jak i dzisiejszej wypowiedzi znalazłem ciekawą propozycję podatkową wprowadzenia kwoty wolnej od podatku w wysokości 140 tysięcy złotych dla każdego rodzica, który ma dwójkę dzieci. W związku z czym pytanie, ile by to dokładnie kosztowało nasze finanse publiczne? Czy pan to liczył?
Tak, oczywiście liczę to nie osobiście, tego pan się chyba nie spodziewał. Do takich rzeczy i są oczywiście i doradcy, i ci, którzy ze mną współpracują. Jeśli weźmiemy pod uwagę lukę budżetową, lukę VAT-owską, jaka jest dziś w polskim budżecie, to z tej luki po jej zlikwidowaniu, a więc z pancerza budżetowego, który także przewiduje w swoim kontrakcie z Polakami, uda się zrealizować te postulaty, które zaproponowałem w swoim kontrakcie. Jest to także właśnie zwolnienie od podatku rodziców dwójki i więcej dzieci do progu 140 tysięcy złotych. W moich postulatach jest oczywiście także zwiększenie drugiego progu podatkowego ze 120 do 140 tysięcy złotych. Jest to postulat, który wynika z moich 300 blisko już spotkań z obywatelami, gdzie ludzie po prostu mówią, że jest to pewne ograniczenie dla tych aspirujących.
Jeżeli pan policzył, to pan tej kwoty nie pamięta, bo jej pan nie podał, a ja to policzyłem, to pomogę. Wyszło mi, że to jest koszt około 36 miliardów złotych, czyli potężna wyrwa w naszym budżecie. I widać tu starą szkołę Mateusza Morawieckiego, to znaczy zaproponowanie pewnej reformy podatkowej, nieprzemyślenie jej, nieprzeliczenie, no i potem wychodzą z tego same problemy. Bo podatki trzeba upraszczać, obniżać razem z redukcją wydatków.
Luka VAT-owska jest właśnie tak.
Teraz pytanie
Kilka minut temu słyszeliśmy, że nie ma już Zielonego Ładu. Tak ogłosił Rafał Trzaskowski. Tymczasem w artykule 7 Traktatu Polski i Francji, podpisany w piątek przez Donalda Tuska, jest realizacja Zielonego Ładu w tej najgorszej formie z zielonymi podatkami. Chciałem więc spytać Szymona Hołownię, czy popiera Zielony Ład.
Oczywiście, że wielokrotnie już próbujecie robić to, że wyciągacie ten Zielony Ład, nie tylko zresztą Zielony Ład, i próbujecie nim straszyć dzieci jak takim potworem, którego nikt nie widział i nie zobaczy, ale rośnie z opowieści na opowieść. Dzisiaj możecie dalej straszyć ludzi Zielonym Ładem, jeśli chcecie, ale to jest tylko gadanie, puste słowa. Dzisiaj powinniście zrobić wszystko, żeby stanąć z nami do walki o to, żeby opóźnić wejście w życie ETS-2, bo to jest rzeczywiście dzisiaj problem, z którym będą się mierzyły polskie firmy, transport, rolnictwo, domy. O tym powinniśmy rozmawiać. Powinniśmy rozmawiać o tym, dlaczego wasze środowisko blokowało przez tyle lat energię z polskiego wiatru i dopiero my teraz to odkręcamy. Gdzie byliście wtedy, kiedy my doprowadziliśmy w 24 roku do tego, że już 30% polskiego miksu energetycznego jest ze źródeł odnawialnych? Budujemy teraz największe magazyny energii w Europie. Budujemy farmy wiatrowe na Bałtyku. O tym rozmawiajcie, o waszej sprawności w tym, co trzeba było dawno zrobić. I moje pytanie do pana, jako do, jak pan twierdzi, przyszłego prezydenta, czy pan będzie w tym sojusznikiem mądrych i rozsądnych ludzi?
Czas na ripostę.
Wyście, pan mówi do mnie z żoną, czy o co chodzi, panie marszałku?
No nie, ale przecież pan jest pomysłem PiSu.
Powtarzam, panie marszałku, że w artykule 7 traktatu Donalda Tuska z Francją jest także ETS-2. To jest rzecz bardzo aktualna. Ja mówię to, co mówią mi tysiące Polaków w całej Polsce. Zielony Ład niszczy polskie gospodarstwa rolne, niszczy polskie lasy, niszczy ceny energii elektrycznej.
I zakończył się czas na ripostę. Czas na pytanie.
To jest ten głos.